28 sierpnia 2025 dostaniemy dostęp do wczesnego dostępu gry Aztecs The Lost Sun. Jest to city builder, w którym przejmujemy kontrolę nad stolicą Imperium Azteków, a samą grę dostajemy od polskiego studia Play to Chill. Gra jest klasycznym przedstawicielem swojego gatunku, w którym stawiamy nowe budowle, budujemy drogi, prowadzimy badania oraz zaspokajamy potrzeby naszych mieszkańców. Aztekowie byli znani ze składania ofiar z ludzi, aby przypodobać się swoim bogom i w tej grze również będziemy mieli opcję robić takie rzeczy, aby zyskać ich przychylność, która może pomóc nam w trudnych sytuacjach. Ja rzadko gram w city buildery, ale ten na screenach wygląda ciekawie i będę śledził postępy prac, bo nie wolno zapomnieć, że to, co dostaniemy pod koniec wakacji, to będzie dopiero wczesny dostęp. Jeśli lubicie takie produkcje i jesteście zainteresowani grą Aztecs The Lost Sun, dajcie proszę znać w komentarzach.